Ja mam takie wrażenie, że kiedy śpię na dobrym materacu, wstaję, czuję się jakieś pięć kilo lżejsza i potem też lżej mi się biegnie, szczególnie pod górę. A natomiast kiedy ciało jest takie pospinane, mamy takie wrażenie, no biegnąc, jakbyśmy ciągnęli wóz za sobą. Kiedy śpimy na dobrym materacu, który pozwala jakby ciału zachować odpowiednią pozycję podczas snu, zapewnia odpowiednie wsparcie. Te mięśnie nie spinają się tak, nie tworzą się napięcia, dzięki czemu no, możemy troszeczkę rzadziej korzystać z usług fizjoterapeuty. Śpię na materacu piankowym MagniStretch. Jest on produkowany przez włoską firmę Magniflex. Zdecydowanie jest duża różnica, czy śpimy na dobrej jakości materacu, czy no jak to w hotelach bywa, no nie zawsze te materace są odpowiednie, odpowiednio dobrane.